Strzałeczka, wariaty. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój stuff sylwestrowy. Wiem, że troszeczkę przed Sylwestrem, jeszcze troszeczkę czasu do Sylwestra mamy. Raczej nic nie ubędzie, a bym powiedział, że nawet może coś jeszcze dojść. Może coś jeszcze dojść, ale to już naprawdę bardzo małe ilości, chyba że coś się fajnego trafi. Z tej okazji chciałem Was serdecznie zaprosić na Pirohicie internetowym. Robimy przecenę minus 25% na wszystko. Wystarczy wpisać kod rabatowy pod tytułem BF25. Jeśli chodzi o sklepy stacjonarne, nie robimy żadnej promocji. Natomiast ze względu na to, że będzie otwarcie sklepu w Rzeszowie na ulicy Krakowskiej 20, to jest przed galerią Nowy Świat, to będzie po prostu takim z kontenerów stoisko, to jest Pirohit sezonowy, ze względu na to, że jest to nowy punkt sezonowy, minus 30% na wszystko, na otwarcie. Otwarcie Black Friday, bardzo fajny dzień, więc naprawdę będzie grubo, polecam, zapraszam, wpadajcie, można przybić piąteczkę i sobie naprawdę bardzo fajny stuff kupić, bo to jest tak naprawdę już ostatni dzień, kiedy możecie kupić tanio pirotechnikę. Ktoś z okolic Radomia, ktoś z dalszych okolic, ktoś chce przyjechać, piątkę przybić, zapraszam do Radomia, ulica Krakowska 20, będzie to pawilon przed galerią Nowy Świat. Przybijemy piąteczkę, fajny <clears throat> rabacik 30%, fajna okazja, żeby sobie coś kupić na Sylwestra. A jeśli ktoś ma daleko albo po prostu ktoś nie lubi mnie, to w sklepie internetowym pirohit.pl z kodem BF25, promocja minus 25% na wszystko. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama machony69, zapraszam Was także na mój kanał Machony bez spiny. No i zapraszam Was w wolnych chwilach do Szczecina, Radomia, Piły, Wrocławia i oczywiście do Rzeszowa. A więc teraz Wam przedstawię mój stuff sylwestrowy i opowiem Wam, dlaczego to, a nie inaczej, a nie coś innego. Jest urozmaicone, mam chyba 3 albo 4 importerów, za chwilę zobaczycie. A więc zaczynamy. Na pierwszy ogień szarka i dwójeczka, troszeczkę huku nikomu nie zaszkodziło. Następnie mamy Rapid Thunderki, dwie sztuki, wyrzutnie bardzo głośne, szybkie, dynamiczne. Później przechodzimy sobie do wyrzutni Poison, klasyk klasyków, bardzo fajny efekcik, nieduża kosteczka, tak do odpalania przed północą. Potem jak widzicie mam to troszeczkę dużych fontanien 7-metrowych, a za nimi kryją się rakiety Blast. Klasyk klasyków z Dino, rakietki bardzo fajne do zabawy, jak to się mówi, po prostu do <laughs> zabawy, nie będę mówił wam jakiej, ale po prostu tak, żeby sobie poodpalać luzem. Następnie wyrzutnia Star, bardzo fajna wyrzutnia Star, bo można powiedzieć, że to jest to samo co Poison, tylko większy kaliber.
<laughs> Następnie Brokat Sky Terror z tamtego roku, bardzo fajna wyrzutnia ze strzałami kątowymi. Tegoroczny Zombie Party, wyrzutnia dość fajna, fakt faktem troszeczkę gorsza niż w tamtym roku, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jak jest zombie, to jest też i War of Tanks. <clears throat> Tak samo można zobaczyć, że to jest wyrzutnia nowa, jest ten przedziałek. Wyrzutnia daje radę, nie jest najgorsza. W dobrych pieniążkach jak się kupi, można sobie śmiało strzelać. Gold Crash z tamtego roku, nie wiem jeszcze jak tegoroczny strzela. Wyrzutnia 100 strzałów, nie jest zbytnio szybka, dynamiczna, ale tak, żeby sobie coś tam postrzelało jak najbardziej. Następnie mamy dwa małe fireballe. To jest klasyk, klasyk klasyków. <clears throat> Bardzo fajne małe wyrzutnie, 30 mm, robią mega robotę. Pamiętajcie, żeby tylko je obłożyć. Coś z dobrym pierdzielnięciem. Ostatnia sztuka kolpo, co ma kurz zbierać, trzeba wykorzystać. No, gruby to co kocha, rakietoszelki, rakietoszelki w kształcie serca, 8 sztuk, więc będzie można sobie fajnie poodpalać przed północą, może i po północy, jako finałek na przykład, żeby zakończyło fajnie stary rok. Dwie paczuszki lupo, czyli 20 petard luposków, bardzo fajne, mocne petardy. Do tego jeszcze dojdzie około 25 paczek Big Bangów 2G, bardzo fajne, mocne petardy, <clears throat> jak na dzisiejsze standardy i w miarę bezpieczne. Teraz przejdziemy sobie do dużego kalibru. Mamut, tak jest, mamucik, moja ulubiona wyrzutnia z efektem Titanium Salute 2 cale. Super kosteczka, jest naprawdę potencjał. Następnie mamy tutaj wyrzutnię Destroyer. Jest to pierwsza wyrzutnia, którą kiedyś dostałem właśnie od SR Pyro. Leży, zbiera kurz biedulka, no to czas wreszcie ją wykorzystać. Nowe Destroyery nie mają chyba Y, tylko mają I. A więc przechodzimy troszeczkę dalej. Jak to gruby i u grubego Super Bomben Raketen oraz Zombie Invasion. Zombie Invasion jest z tamtego roku, Super Bomben Raketen są z tego roku. Troszeczkę Super Bomben są gorsze niż w poprzednich latach, ale i tak mimo to dają radę. Zombie Invasion zeszłoroczna daje radę. W tym roku jest naprawdę mega krucho, jeśli chodzi o rakiety, więc dużo osób czekało na rakietę od SR Pyro, raczej w tym roku nie dojdą. Troszeczkę pirobajerów, jak się bawić, to się bawić, drzwi wywalić, okna wstawić, laser bolsy, naprawdę bardzo fajny pirobajer, polecam każdemu, czy laser bolsy, czy nawet moskitiowski. Teraz duży kaliberek, który w tym roku testowałem, Fireball XXL, naprawdę bardzo, bardzo fajna kosteczka, ma potencjał, jest dupnięcie. Tutaj mam wyrzutnię Hermes, 240 strzałów, kaliber 20 mm, 60 sekund. To samo przez się mówi, patrzcie, 60 sekund, 240 strzałów, to wyobraźcie sobie, jak ona naprawdę napierdziela. Nie wiem, czy był odcinek, czy wleci. Chłopaki brali, też wziąłem, bo naprawdę wyrzutnia jest sztos. Następnie mamy tutaj okazję. Troszeczkę przeleżała, zakurzona, ale czas najwyższy ją odpalić. Wyrzutnia, która posiada 90... Ile ona ma tam? <clears throat> Nie ma napisane. Ona ma około chyba 100 strzałów. Kurde, aż nie ma z przodu napisanego. A jest 128 strzałów. 90 sekund, jest wolna, ale efekciki są zacne. Nie byłoby zabawy, gdyby nie było bezpiecznych fajerwerków, czyli pistolecik od Feniksa i jest to nowy pistolet. Mianowicie tutaj jest papierek z zaświadczeniem, nie mogę wam dokładnie to pokazać, bo tam wszystkie są dane, z zaświadczeniem, że to jest full legit i można sobie z tego strzelać. Bardzo fajna sprawa. <clears throat> Polecam shorty, nie rozgrywa raz. No i dwie perełki na sam koniec. Ecstasy of Gold i Metaphor. Naprawdę dwa wielkie potwory. Miał być w tym roku Tiger albo Shockwave, ale postanowiłem wziąć dwie wyrzutnie <clears throat> w cenie jednej i tak to mam Ecstasy of Gold i Metafora. I tak się prezentuje mój stuff. Prawdopodobnie jeszcze dojdą różdżki Harry'ego Pottera albo jakiś Gatlinczek. I prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, dojdzie troszeczkę jeszcze petard i może jakiś fajerwerk z dyskonta. I to wszystko. Kiedyś była cała ta ściana, teraz jak widzicie to jest, nie jest tego dużo, ale tak podliczając, dużo produktów było kupione na promocjach, albo też jest dużo produktów z tamtego roku. A teraz biorąc ceny dzisiejsze, no to tak, Ecstasy of Gold 900, Metaphor 900, Hermes 600, Okazja ponad 400, Fireball około 300 za jedną sztukę, Super Bomben Raketen 200 zł, Zombie Invasion 200 zł, Rakieta Szelki 80 zł jedna sztuka, jest 8 sztuk, Lupo 17 zł, mamy 10 sztuk, czyli 170 zł, Mamut 380, Destroyer trzeba liczyć 400 zł, ale to prawie to jest to samo co Mega, tylko Mega kosztuje 540, World of Tanks 480, Gold Crash ponad 200 zł, Fireball jedna sztuka ponad 100, Kolpo trzeba liczyć ponad 400 zł, Wyrzutnia Star stówka, Brokat Sky Terror 150, Zombie Party ponad 300, Shark Cake 200, Rapid Thundery po 200, Poison 60, jeden Wulkan chyba 70 i blaściki po 20 zł. Jak ktoś obliczy ile tutaj, aha, no i laserballsy <clears throat> 40 paczek po 6 zł. Jeśli ktoś z Was to wszystko obliczy i poda mi cenę w komentarzu, To może coś wygra ode mnie i mu wyślę. Pierwsza osoba, która dobrze to podliczy. A, no i Thunder King też koło 400 zł. To są ceny dzisiejsze. To są ceny po prostu na stan dzisiejszy. A za ile to nabywałem? Ecstasy of Gold 640, Metaphor 640, Hermes ponad 400. Za okazję płaciłem chyba 250, Zombie faktycznie 180. Super Bomben Raketen zapłaciłem też około 160. Lupo płaciłem po 11 zł. Za Mamuta zapłaciłem mniej niż 300 zł. Destroyer w gratisie. War of Tanks chyba 260. Zombie Party nie pamiętam. Shark Cake chyba 110. Rapid Thunder chyba po 150. Brokar Terror 90. Stara dostałem od Pyromaxa. Fireballki płaciłem chyba 54 zł. Duży fireballek płaciłem 160 zł bodajże. I blaściki po 15 zł. Kolpo kiedyś 90 zł. Thunder King kiedyś chyba 160 zł. I takie były kiedyś ceny, a teraz zobaczcie, jaka jest mega przebita tego wszystkiego. A i rewolwerek zapłaciłem za niego około 300 zł. To jest nowa partia z tymi wszystkimi tymi. Dobra, to tyle, mordeczki. Ach, tak jak powiedziałem, prawdopodobnie coś dojdzie, raczej stąd nic nie ubędzie, no chyba że jakiś wulkanik do projektu. I tyle, no. Mam tutaj tak, SR Pyro, Funkę, Pyromaxa i jakąś taką firmę Pirotechnik. I to wszystko. A, no i Klaska. No. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was i na razie. I widzimy się w Rzeszowie.